Obserwując. Historia Riley Paige. Książka pierwsza. Napisał Blake Pierce. Czyta Agnieszka Bomba. Rozdział pierwszy. Riley siedziała zgarbiona na łóżku, wpatrując się w książkę do psychologii. Nie mogła się skupić. Nie przy hałasie, który panował w pokoju. Po raz kolejny Don't Let This Moment End Glorii Estefan grało na cały regulator. Który to już raz słyszała tę piosenkę tego wieczoru? Wydawało jej się, że ostatnio brzmiała w każdym pokoju akademika. Riley próbowała przekrzyczeć muzykę, zwracając się do swojej współlokatorki. Trudy, błagam, niech ta chwila dobiegnie końca, albo przynajmniej ta piosenka, a może po prostu mnie zastrzel. Trudy zaśmiała się. Siedziała wraz z Reją, ich przyjaciółką, na łóżku Trudy po drugiej stronie pokoju. Właśnie skończyły malować sobie nawzajem paznokcie, a teraz machały rękoma w powietrzu, żeby lakier szybciej wysechł. Trudy odkrzyknęła, próbując przebić się nad muzyką. Po moim trupie! Mamy zamiar cię torturować, dodała Reja. Nie odpuścimy, dopóki z nami nie wyjdziesz. Jest czwartek wieczorem, powiedziała Riley. I co z tego? Odpowiedziała Trudy. Mam jutro zajęcia wcześnie rano. Od kiedy potrzebny ci sen? Spytała Reja. Reja ma rację, dodała Trudy. Jesteś największym nocnym markiem, jakiego znam. Trudy była najlepszą przyjaciółką Riley. Blondynka z szerokim uśmiechem, którym czarowała praktycznie każdego, kogo poznała, zwłaszcza facetów. Reja była brunetką. Była ładniejsza od Trudy i raczej skryta, chociaż starała się jak mogła dotrzymać kroku towarzyskiej naturze Trudy. Riley wydała z siebie rozpaczliwy jęk. Wstała ze swojego łóżka i podeszła do odtwarzacza C D Trudy. Ściszyła muzykę, po czym wspięła się z powrotem na swoje łóżko i ponownie oddała się lekturze książki do psychologii. Oczywiście, jak na zawołanie Trudy wstała i podkręciła muzykę z powrotem. Nie tak głośno jak wcześniej, ale wciąż zbyt głośno, by Riley mogła się skupić na czytaniu. Riley gwałtownie zamknęła książkę. Będę musiała uciec się do użycia siły, powiedziała. Reja zaśmiała się i powiedziała. Cóż, przynajmniej byłaby to jakaś odmiana. Jak będziesz tu tak siedziała
Sample complete. Ready to continue?